Siema, tutaj Dealer, witam was w kurwa odcinku pierwszym z God of War dwa tysiące osiemnaście Tajemnice i ciekawostki. E, więc tak, ostatnio zacząłem pogrywać w God of War'a z roku dwa tysiące osiemnastego. Stwierdziłem, że tajemnice i ciekawostki mogę z tego zrobić, ponieważ było już z Paladins, ale nie widziałem sensu kontynuacji, tak samo było z Overwatchem, w-, tak samo było z For Honor, bo tam były same nawiązania, ale pokazało się, ukazało się dużo odcinków z Wiedźmina trzy, ale temat się wyczerpał, więc stwierdziłem, że czemu nie, God of War dwa tysiące osiemnaście brzmi obiecująco, więc przechodzimy do ciekawostek. Ja jeszcze niedawno dosyć rozpocząłem grę, więc to będzie okres pewnie kilku dni ten odcinek, ale to już taki szczegół. Pierwsza ciekawostka jest nawiązaniem do Avengers Wojna bez Granic. Jedyne co musimy mieć to całkowicie ulepszony item o nazwie Zniszczona Rękawica Wieków. Jeśli to będziemy mieć, jedyne co jeszcze dalej będziemy musieli mieć, to yy, kurwa zapomniałem słowa, yy, zabicie trzech smoków w lokacjach, które wam się wyświetlają na ekranie. I na sam koniec, yy, no co, trzeba zdobyć itemy, które wyświetlają wam się na ekranie. Yy, wszystko zostało wzięte z YouTube'a, źródło macie na ekranie. No i w tym wszystkim oczywiście ciekawostką jest sam atak, który nawiązuje do ataku Thanosa, ponieważ nawiązuje to do rękawicy Thanosa i dlatego musieliśmy zdobyć te itemy, które się wyświetlały przed chwilą, ponieważ one odpowiadają, y, kamieniom z właśnie Avengersów. Podczas gry Kratos często wypowiada słowo indeed, co znaczy owszem, co kojarzy się z filmem, czy tam, no tak, to był film Gwiezdne Wrota i właśnie osoba, która grała w Gwiezdnych Wrotach, to osoba, która gra Kratosa w God of Warze z dwa tysiące osiemnastego i tą osobą jest Christopher Judge. Często on wymawiał te słowa w samym filmie i tak samo Kratos wymawia je w grze.
Indeed. Owszem.
No to tak, y, więc kolejna ciekawostka. Co jest kurwa? Kolejna ciekawostka znajduje się w tym świecie między światami. Jest to nawiązanie do słynnego skoku z God of War trzy, który jest poprzednią częścią. No co jest kurwa? Ta gra jest zjebana. Kurwa, mogłem tu wcześniej skoczyć. Kurwa, nie mogę stąd skoczyć, ale to jest dosłownie skok jeden do jeden. Dokładnie w tej samej pozycji co z God of War trzy. Tylko że Kratos rozpada się na kawałki i ginie. Ale kurwa teraz nie mogę z tego skoczyć. Nie wiem, ta gra jest zjebana, ona mi crashuje, kurwa blue screeny wypierdala. Czego na przykład Dying Light dwa i Far Cry sześć nie robią, mimo że są nowszymi grami. To samo The Outlast Trials. Nie wiem, ten God of War jest zjebany i moim zdaniem niezasłużona gra roku.
Ale odjazd!
Myślałem, że tu będzie moc!
Szybka ciekawostka, strzała w kolano, nawiązanie do Skyrimu. Na sam koniec ciekawostka związana z miejscem z gry. Jak widać, to miejsce nawiązuje do miejsca z zwiastuna do gry Death Stranding. Więc to na tyle z pierwszego filmu z God of War'a. Będą pewnie jeszcze kolejne. Grę skończyłem, ale ciekawostki jeszcze będą. E, Mapa jest duża, mimo na grę z półotwartym światem, więc ja się żegnam. Elo.